O śnie będziemy dzisiaj rozmawiać. Brak snu ma bardzo poważny wpływ na nasz stan zdrowia, jak się okazuje, i ten stan psychiczny następnego dnia, ale też długofalowe skutki, które mogą się odbić na naszej po prostu kondycji zdrowotnej. Będziemy rozmawiać o śnie z panią profesor Moniką Rudzińską-Bar, z kierownikiem Katedry i Kliniki Neurologii Uniwersytetu Adama Frycza Modrzewskiego w Poznaniu.
Modrzewskiego. Dzień dobry Państwu.
Pani profesor, dlaczego ten sen jest tak, tak strasznie ważny? Skąd się ta potrzeba snu bierze?
Tak, no sen jest takim niezbędną częścią prawidłowego fizjologicznego funkcjonowania naszego organizmu. Jest częścią dnia, w którym regeneruje się nasz organizm, a przede wszystkim regeneruje się nasz mózg. I mamy wiele znakomitych badań pokazujących właśnie, że w czasie snu bardzo aktywnie działa układ glimfatyczny, czyli układ, który oczyszcza mózg z różnych patologicznych metabolitów, a między innymi białka tau i białka amyloidu, które wiadomo jest związane z chorobą Alzheimera i powoduje to jakby większą regenerację. Również wiemy, że w śnie, szczególnie w tych stadiach wolnofalowych, mamy stadia NREM 1, 2, 3 i 4 i w stadium 3 i 4 właśnie wolnofalowym mamy konsolidację pamięci. Mamy też zmniejszenie aktywności synaps, to taki jest też dobrze metabolicznie dla układu nerwowego występujący proces. Także bez regeneracji związanej właśnie z prawidłowym snem, czyli prawidłowym, czyli snem o właściwym czasie trwania, nie 4-godzinnym, tylko jednak 6-7-godzinnym i również snem o prawidłowej architekturze snu, bo to wiemy, że mamy kilka cykli właśnie tych 4 fazy REM, później mamy NREM, później fazy REM, mamy i takich cykli 90-minutowych w ciągu nocy jest no około 4-5. I po takim prawidłowym przespaniu nocy jesteśmy zregenerowani, możemy działać.
Ja słyszałam, że właściwie ta długość snu jest bardzo indywidualna i nie wszyscy potrzebują 6 do 8 godzin. Są ludzie, którzy chyba krócej śpią i się wysypiają.
To prawda. Jest też to zmienne wraz z naszym czasem życia osobniczego. No przecież jako noworodki śpimy 18 godzin. Później stopniowo ten czas się zmniejsza, ale optymalny jednak jest też 6-7 godzin. Mogą być indywidualne osoby, które regenerują się szybciej. Niemniej jednak statystyka jest nieubłagana. Jest taka bardzo znamienna krzywa w kształcie U, mówiąca na osi jednej mamy czas godzin snu, na drugiej mamy właśnie Z większą chorobowość i śmiertelność. I jeżeli nasz sen jest krótszy niż 6 godzin i dłuższy niż 8 godzin, to niestety ta krzywa idzie do góry, czyli zwiększa się prawdopodobieństwo zachorowania na różne choroby, przede wszystkim układu sercowo-naczyniowego, ale też niestety i neurologiczne, jak również śmiertelność. Czyli ta krzywa U jest ciągle aktualna.
Można się wyspać na zapas?
Myślę, że to nie jest tak <laughs> możliwe. W zasadzie dobrze jest trzymać cykl dobowy, czyli musi być sen, czas na sen właściwy, najlepiej w godzinach nocnych, no i czas po prostu na funkcjonowanie.
Proszę mi powiedzieć, mówiłyśmy o tym, jak bardzo jest sen potrzebny, to co się w takim razie dzieje, jeżeli tego snu brakuje?
Tak, no jest wiele elementów, które już widzimy po pierwszej nieprzespanej nocy. Nazywam to deprywacją snu. To jest przede wszystkim, jesteśmy bardzo pobudliwi, jesteśmy bardzo drażliwi, a przede wszystkim możemy mieć bóle głowy, mamy problem z koncentracją uwagi, mamy problemy z przeprowadzeniem pewnych procesów pamięciowych. No i jesteśmy absolutnie mniej sprawni i to wszystkie osoby mniej lub bardziej widzą. To są badania wykazujące, że osoby, które mają gorszy sen, na przykład, no, nawet to jest incydentalnie, no są niestety bardziej narażone na wypadki samochodowe, ponieważ ta koncentracja uwagi jest zaburzona. Natomiast już długotrwała deprywacja snu, no to jest już problem absolutnie patologiczny. On się wiąże z większym ryzykiem i zaburzeń typu wystąpienia w przyszłości choroby Alzheimera i jednak chorób sercowo-naczyniowych i udaru mózgu.
A jaki jest związek? Właśnie zastanawiam się, skąd się bierze to, że człowiek mało śpi, to te wszystkie w większości choroby też neurodegeneracyjne mają większą szansę zaistnieć. To co takiego się dzieje?
Tak jak mówiłam, ten układ limfatyczny ma mniejszy czas na swoje działanie, takie intensywne, czyli po prostu ten mechanizm oczyszczania mózgu z różnych patologicznych substancji jest jakby zaburzony, jak również no pełne też bardziej to jest skomplikowany proces, mówiący o tym, że stres oksydacyjny się wtedy nasila, również prozapalne, różne czynniki intensywnie zaczynają być wydzielane, także ten mechanizm jest bardzo skomplikowany, ale generalnie zaburza właśnie ten regeneracyjny funkcję snu.
Mówiła Pani czynniki prozapalne. Ja słyszałam o związku braku snu z ryzykiem zachorowania na choroby onkologiczne.
Tak, to jest prawda. Jest to udokumentowane bardzo silnie w stosunku do raka piersi, do raka prostaty, raka jelita grubego i nawet dotyczy to pacjentów, którzy pracują, no, osób, które pracują na pracę zmianową, czyli mają po prostu z tego względu zaburzony i skrócony czas snu i o niewłaściwych porach i niestety takie badania populacyjne, czyli na tysiącach osób są dokumentem jednak tego ryzyka. Ono nie jest rzędu 3 razy, to jest rzędu 1,3, 1,7, takie są RR.
No właśnie, porozmawiajmy też o tych osobach, które z racji zawodu są narażone na ten sen nieregularny w różnych momentach doby. Co to znaczy? Jakie konsekwencje poza tymi? Właśnie, co to oznacza dla człowieka tak pracującego?
Tak. Tak, to jest bardzo ważny element, ponieważ to jest zaburzenie rytmu czuwania i snu i z tym wiążą się, to implikuje też upośledzony sen. Jaki upośledzony? Czyli krótszy, czyli czterogodzinny, czyli sen często przerywany, czyli to warunkuje to, że w ciągu dnia po takim nieprawidłowym śnie mamy nadmierną senność, czyli zasypiamy w różnych, bardzo często istotnych dla nas sytuacjach i to powoduje nasze złe funkcjonowanie. Także zaburzenia związane,
Czyli takiemu człowiekowi, który pracuje w rytmie zmianowym, jest na przykład chyba trudno potem w ogóle o normalny sen, o normalne zasypianie, prawda?
tak w krajach uprzemysłowionych aż 20% pracowników pracuje w rytmie zmianowym, z czego takie stricte nasilone zaburzenia snu ma 10%, a około 40% faktycznie podaje jakieś tam zaburzenia snu, ale nie są one bardzo nasilone.
To rozbija strasznie.
No i są odpowiednie sposoby, jak się do takiej pracy zmianowej przystosować. Otóż przede wszystkim właśnie w tych pierwszych godzinach pracy zmianowej, kiedy jest to w godzinach nocnych i mamy raczej tendencję do zasypiania, musi być dobre oświetlenie miejsca pracy, na przykład nawet mówi się o 10 tysiącach luksów. I oczywiście to musi być w tej pierwszej fazie pracy, powiedzmy w tych pierwszych 4-6 godzinach, a później w tych ostatnich godzinach, kiedy kończymy naszą zmianę, raczej zmniejszamy natężenie światła po to, żeby w naturalny sposób wejść w ten rytm snu i wychodzimy z pracy, staramy się założyć też ciemniejsze okulary, żeby nie narażać naszego układu nerwowego na właśnie zbyt duże bodźce świetlne, które będą nas wybudzały ze snu i w tym momencie możemy wrócić do domu, ewentualnie zażyć jakiś lek, który będzie przyspieszał sen, na przykład melatoninę i wtedy wejść w ten rytm normalnego snu, chociaż w nienormalnych godzinach. Ale daje nam to zmieniony cykl funkcjonowania, ale chociaż z prawidłowym fizjologicznym snem.
Jak to leczyć? Mówi pani melatonina, a jest taka obawa, że pacjenci, którzy biorą leki nasenne, mogą się uzależnić od tego snu.
Tak, melatonina na szczęście to jest naturalny nasz hormon, nie uzależnia, natomiast ważne też jest oprócz melatoniny właściwa higiena snu, czyli właściwe przygotowanie naszego miejsca do spania, które musi być zaciemnione, musi być wyciszone, chociaż jest to na przykład godzina, prawda, przedpołudniowa i wcale takiej predyspozycji do wyciszenia i do zmniejszenia naświetlenia te nasze zazwyczaj miejsce spania nie ma, ale należy tego dopilnować, jak również Zmniejszyć nieco temperaturę. My lubimy spać w nieco niższych temperaturach. Naturalnie w ciągu doby, w ciągu snu temperatura naszego ciała się obniża. Jeżeli mamy zbyt wysokie, nie będzie to dobry sen. Czyli po prostu normalnie stworzyć właściwe warunki fizjologicznego snu, a dopiero później uciekać się do środków farmakologicznych.
Jeżeli środki farmakologiczne, to są takie, które mogą działać w długim czasie, można je przyjmować bezpiecznie,
No więc raczej nie, takich nie ma.
zmieniać. Co robić?
Raczej, więc zasada numer 1 to jest właściwa higiena snu, ewentualnie, czyli właśnie w normalnym rytmie idziemy spać o określonej godzinie i wstajemy też o określonej, czyli nie zmieniamy sobie tych pór. Raczej właśnie nie stosujemy drzemek w ciągu dnia po to, żeby ten rytm jednak zachować dobowy i spać tylko nocą. No i właściwa też sposób pójścia spać, czyli nie czekamy w łóżku, aż zaśniemy, tylko generalnie staramy się zasnąć do 20 minut. Jeżeli ten sen nie przychodzi, a powinien, ta latencja snu wynosi około 10 minut u zdrowych osób, no to wtedy po 20 minutach jednak wychodzimy z tego łóżka, idziemy do sąsiedniego pokoju, relaksujemy się czytając, słuchając muzyki i dopiero kiedy ponownie czujemy chęć zaśnięcia, wracamy do łóżka. Generalnie zasada jest, że w łóżku śpimy, nie czytamy, nie jemy, nie oglądamy telewizji, po prostu śpimy. Łóżko ma być miejscem faktycznie przeznaczonym na odpoczynek. I dlatego takie schematy zachowań, właśnie odpowiednia pora, przeznaczenie sypialni faktycznie do odpoczynku, no powodują, predysponują do uzyskania i utrzymania tych właściwych rytmów snu i czuwania. I myślę, że to są proste niezwykle elementy, nawet unikanie jakiegoś wysiłku fizycznego tuż przed snem. Oczywiście unikanie kofeiny, alkoholu, nikotyny przed snem. To wszystko ma znaczenie właśnie w takim naturalnym rytmie wyciszenia się przed nocą.
Bardzo dziękuję. Nie znaleziono dotąd żadnej skutecznej właściwie metody, która by zastępowała sen, która by była substytutem snu, więc dbajmy o to, co mamy i dbajmy o ten sen, który jest po prostu lekarstwem na wagę złota.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.